Cześć, siema tu Patryk. Dzisiaj zrobimy sobie konkursik z okazji dziewięćdziesiąt subskrypcji. Mm, miałem zrobić na sto, ale pomyślałem, może nie będę miał sto, może dopiero będę miał sto po finale. A konkurs polega na tym, tutaj mamy, widzicie, Atletico kontra Real Madryt. Zobaczymy, yy, nie, też jestem ciekawy, kto wygra w tym yy, tej ligie, no, czy Atletico, czy Real, no, zobaczymy. No, a teraz zrobiłem konkurs. Właśnie w komentarzu na dole macie mi, na, w, no, pod filmikiem w komentarzu macie mi napisać: biorę udział, myślnik, mm, myślnik, jaki wynik ma, dwa, na przykład, nie wiem, jeden do zera dla Realu, jeden do zera dla Atletico, jeden Atletico, myślnik, jeden Real, o, na przykład tak. No to tak, tak na, na tym konkurs polega, tak jakby. No jeszcze da, y, trzeba y, dać suba i, i no suba, nie będę dawał pod y, łapkę pod tym filmikiem, bo tak i tak nie patrzę na to, kto ten masz. Okej, już nie będę dawał tym suba, bo już kto to, kto ten, kto co, ten, kto chciał mnie zasubskrybować, to już ma mnie zasubskrybowanego. No nie wiem, aha, a do wygrania na co? No do wygrania tak. Mm. Tyle kart z Star Wars, Star Wars, czy jak to tam się wymawia. I, mm, taka sobie taka edycja. Ile tutaj jest kart? Tyle kart jest tej edycji, co przed chwilą pokazywałem. Tyle kart z tegorocznej edycji FIFA World Cup Brasil. Ciekawe, kto tu też wygra. Wydaje mi się Brazylia albo lub Hiszpania, nie wiem, tak mi się wydaje. No bo myślę, że te dwie reprezentacje będą w e, finale. A w półfinale myślę, że będzie, nie wiem, Włochy, myślę, że będzie jeszcze Belgia. O, Belgia też może wygrać, też ma duże, ma szansę. Belgia, no i nie wiem, Urugwaj też może być. Ale nie wiem, nie będę tutaj teraz przesadzał, bo nie wiem, bo nie wiem naprawdę. Nie widziałem, jak niektórzy o Argentyna i Urugwaj. Mi się wydaje, że tacy będą. Ale <laughs> widzicie, nieraz lepiej grają, nieraz gorzej gra.
Jeden mecz, źle zagrają już po nich. Znaczy dwa mecze, bo no, chyba z rewansem jest. No to mamy tyle karteczek z Champions. Tu plus Hamsik i Bendtner, Lars Bendtner, Star Player. Mm, Bendtner. No i jeszcze naklejeczki. Naklejeczki z edycji UEFA Champions League Lague Official jedenaście dwanaście. jedenaście edycji jedenaście dwanaście. Takie naklejeczki. Nie wiem, czy zbieraliście, ja nie. Ja tutaj zbierałem, ja mam mało, nie mam albumu do tego, więc tutaj dam tyle naklejeczek, dużo dosyć. Jeżeli ktoś mi... Nie wiem, czy to zależy od was, ale jeżeli ktoś mi da, napisze komentarz, biorę udział i ten. I ktoś na przykład dobrze odpowie, bo ja nie wiem. Ehm, prawda, kto dobrze odpowie. No i tak. Mało mi się nie, nie będzie tak dużo ludzi, ale o dużo osób na czym. No i co? Jeżeli ktoś mi odpowie tak, tak źle, prawda? Źle ktoś odpowie, może mi dobrze znaczy odpowiedzieć, ale dać, e, nie dać, że mogę odpowiedzieć, bo ja będę numerki wpisywał, więc jak dacie tak, nie można odpowiedzieć, prawda? Ja oddaję odpowiedź, daję numer osiemnaście na przykład. I no i, i tak, no, raczej tak nie, tak nie róbcie, żeby nie było widać odpowiedzi, bo ja wtedy nie mogę dać numerka i wy wtedy możecie stracić swoje szanse w konkursie. Bo jeżeli nie wpiszę wam numerka, nie będziecie brali udziału. Więc proszę tak nie robić. Kto tak zrobi, jego wina, bo ja potem, ja uprzedzam, żeby tak nikt nie robił. Ktoś nie oglądnie filmiku do końca, nie moja wina, nie zrobi tak ten... Mm, i proszę nie edytować. Ja tam widzę, czy jest edytowane, czy nie, więc yy, nie oszukacie tutaj mnie, nie zrobicie mnie tutaj w konia. Okej, no ja kończyłem. Jeszcze raz przypominam zasady. Sub niekonieczny, ale róbcie. Niekonieczny. No i najbardziej jest konieczny. Wynik Atletico. Jeżeli będzie jeden dwa, to ja nie będę wiedział, czy dla Realu, czy dla Atletico. Musi być danie Atletico lub Real. Atletico jeden, Real dwa. O, takie coś. Ale mi się wydaje tak, tak, że Atletico ma taki, taki dobry z Barceloną, to jak z Realem nie poradzi sobie. No ale w sumie też Real tak mocno grał Bayern, który wygrał w mistrzostwach. No i nie wiem, no nie wiem, Real też jest, mi się, mi się wydaje, yy, dobry. No będzie fajny mecz. Zapraszam do oglądania. No i zapraszam do wzięcia udziału w tym konkursie. Wpiszcie w komentarzach To wszystko. Te wyniki. No i dawajcie suba. No i ja pozdrawiam. No i mówię cześć. Cześć.